Dzień dobry, witam wszystkich. Słuchajcie, no u nas gorąco się zrobiło. Jest teraz minus 10. Jak widzicie, już nawet zimowej czapki nie potrzebuję. Jest super. Jak słoneczko świeci, to normalnie jak wiosna. Zobaczcie. Wreszcie nam trochę przez parę dni, tam dwa chyba podsypało trochę śniegu, więc wreszcie jest zima, bo tak to zawsze cały czas było mało śniegu, pochmurno było i tak średnio to wszystko wyglądało. Ale jak śnieg popada, to zobaczcie, jaką już mamy tu fajną górkę wreszcie. Więc to jest zima. Ja wiem, że wy w Polsce teraz nie macie zimy, więc pomyślałem, że wam pokażę. A my jedziemy na śniadanie do Ikei. Więc widzimy się chyba w samochodzie. Jeszcze porozmawiamy. A tak wygląda nasza ulica, zobaczcie. Dużo śniegu, już wreszcie są zaspy. Wszystko wróciło do normy. A ja, tak jak wspomniałem przed chwilą, jedziemy.
Jaka tu góra, oh my god, <laughs> dzieci, zobacz, jak się bawią.
No, dzieci już tam się bawią. A my, tak jak mówiłem, jedziemy na śniadanie do Ikei. Nie wiem, czy zdążymy, bo już jest późno, a jeśli nie śniadanie, no to już zjemy. To zjemy lunch w każdym bądź razie. No tak wygląda nasza Ikea tutaj w Ottawie. Nie wiem, czy coś widać, bo słońce bardzo tutaj świeci. Patrzcie, bez kurtki idę, minus 5. Aleks też w sumie.
Ej, to tak.
Aleks się martwi, że ma brzydkie włosy. Tu są jedne schody ruchome, a tam drugie, żeby tam w ogóle wejść. I jedziemy na górę. Chyba już nie ma śniadania, niestety. Ale koleja, ojej. No niestety, postoimy. No słuchajcie, mamy jedzenie. Za to wszystko, czyli zupa, meatballs i tu jakieś tam dodatki. Dzieci sobie ryby wzięli, zapłaciliśmy 40, tam chyba 2 dolary. Więc no i kawa i soda. Smacznego.
Smacznego.
Tu macie widok z Ikei, zobaczcie, tu widać autostradę i zobaczcie, ile tu samochodów zaparkowało. Tutaj widzę, już się zadomowili, więc co masz, Rafcia?
He keeps stealing the keys.
O, ktoś obgryzł, tak? I nieźle. Nie będę wam całej Ikei pokazywał, bo już jest wideo na naszym kanale, już nagrane chyba będzie z 2 lata temu. Więc zapraszam, jeśli chcecie zobaczyć, jak u nas wygląda Ikea, ale w Polsce pewnie podobnie wyglądają.
Myślę, że wszędzie wygląda tak samo.
Tak jest.
Patrzcie, jaką Oliwia ma fajną bluzę.
3 dolary. Mogę to?
ZHPC.
To jest 3 dolary za blanket.
Po co ci ten blanket?
Oh my god.
Ja muszę blanket.
Aha.
Proszę.
Ja mam pełno takich szalików.
Ale jest z ciebie lampa.
Alex mi przyniósł kapelusz. Za 10 dolarów.
Ile kosztuje Alek?
10 dolarów.
10 dolarów.
Oliwia? Oliwii też wygląda, jakby do zbierania ryżu poszła teraz.
Oliwia też.
<laughs>
Super.
Chodźcie.
Patrzcie, co się stało. Prąd wysiadł na chwilę. O, już wrócił. Wszyscy byli tak, zrobili tak. Uuu. Ale już jest prąd z powrotem. <laughs> Nieźle. O, i alarmy się włączają. Wystraszyłaś się?
Wszyscy zamurowali, nie? <laughs> Takie dziwne uczucie.
Wszystkich zamurowało. No. Wszyscy byli tak.
No.
Uuu.
Tylko nie wiem, gdzie są dzieci. Zaraz Oliwia wystraszona przyleci.
No. Zapytam się ich, czy się nie wystraszyli. Co, wyłączyliście prąd?
Mhm.
Co żeście zrobili?
Alex puścił bąka.
Jest.
To nie jest śmieszne, no nie?
No, let's go.
Dobra, wychodzimy z tej Ikei, bo Alex puścił bąka. Dzień dobry, to już drugi dzień i zobaczcie, co tu się dzieje. Moja córka zrobiła... Co zrobiłaś?
Naleśniki.
Naleśniki. Proszę, pięknie. Ale tu trzeba porządek mycha jeszcze później zrobić chyba.
Mhm.
No, to mogę zjeść jednego?
Tak.
Tak? To dziękuję. A my idziemy na spacer. No tak jak przed chwilą wspomniałem, witamy się z wami kolejnego dnia.
Cześć.
Wczoraj już nic się ciekawego nie wydarzyło. Mieliśmy w sumie jechać na łyżwy, ale w końcu nie pojechaliśmy, więc i nic się ciekawego nie działo. Więc witamy Was kolejnego dnia i zobaczymy, co dzisiaj dzień przyniesie, że tak powiemy. My teraz idziemy na szybki spacer. Pokażę Wam, zobaczcie, jak tu wszystko super wygląda. Mamy wreszcie śnieg. Wreszcie jest śnieg i zima. No, więc idziemy na spacerek. Witamy ponownie. Zawieźliśmy dzieci na basen na 2 godziny, a my teraz jedziemy kupić łyżwy, bo może <laughs> pojedziemy wieczorem na łyżwy.
Pojeździć.
Może się wreszcie uda. Ja nie potrafię za bardzo na łyżwach, będę próbował, więc pośmiejecie się ze mnie.
Ale Maciek cię pocieszył. Będziecie się na balkonikach podpierać we dwóch.
Tak, tam mają takie balkoniki, więc może na tych balkonikach będę się wspierał na balkoniku. Zobaczymy, jak nam się to uda, więc jedziemy po łyżwy na razie.
I w ogóle śnieg zaczął padać. Ugh.
No, taki śnieg z deszczem chyba, bo jest ciepło, jest -3. To jest nawet gorąco, można powiedzieć. Więc jest taka plucha. Dobra, idziemy po łyżwy na razie. Dozo. Idziemy kupić łyżwy do Canadian Tire. Jaki jest ogromny ten sklep. Tu są te łyżwy. Słuchajcie, mamy takie, ale są za małe, a nie mają o rozmiar większego, więc
Nie, właśnie prowadzimy bardzo filozoficzne rozmowy z moim mężem.
no. Ja się tu uczę na łyżwy sobie kupujemy, mamy się przeprowadzać do ciepłych krajów podobno, więc po co mi te łyżwy, słuchajcie.
<laughs> Ja mam nadzieję, że nie upadnie.
No, kupiliśmy łyżwy dla Aleksa, ale dla mnie nie było rozmiaru, więc musimy jechać do innej lokalizacji. Mówią, że tam są. Że jest jedna para, ale nie. Trzeba jechać sprawdzić, więc jedziemy. Jedziemy dalej. Jedziemy?
Mhm.
Już kawa mi chyba wystygła, tyle czasu nam tu zeszło.
No, pachnie cały samochód.
No, to dobrze. Nie wiem, czy mnie widać, jest ciemno. Tu zaparkowaliśmy, tu jest takie fajne osiedle. Są super takie stare, stare domy, ale taka bogata dzielnica. A tu obok jest, zaczyna się, tutaj gdzieś podobno jest wejście na lód i tutaj wejdziemy. Maciek z nami przyjechał, więc idziemy. Ale mamy grupę dużą.
Co? To od drugiej strony trzeba pójść.
Tak? Patrzcie, tu jest takie super zejście. I tu można sobie założyć łyżwy i śmigać. Ojej, mnie jeszcze czeka kurs do samochodu, żeby zostawić ten. A rzeczy. Tu już jest lód. Już jesteśmy na lodzie. Masz łyżwy? Gdzie jest Filip?
Dobrze mi idzie, dobrze mi idzie.
Patrzcie, jak zasuwają. Wiecie co, ja tu poczekam na was.
A ja myślę, że my ciebie nakręcimy.
Ja już mam nałożone te, to już wystarczy. Na pierwszy ten. Na pierwsze wyjście na łyżwy to wystarczy.
Ale ja chcę krzyknąć, mamo, zobacz, jak ja jeżdżę na łyżwach!
No, to ja tu poczekam na was.
Chodź, Tomek.
No, dawaj.
Chodź, podtrzymamy ci ten
Weźmiecie mnie za rączki? A Maciek mówił, że nie umie jeździć. Patrzcie, jak on zasuwa. Maciek, ty oszukujesz.
Co?
Ty oszukujesz. Bo tu umiesz jeździć.
Nie, nie umiem.
Co?
Ja już nie umiem.
Dobra, to jak na pierwszy raz u mnie to wystarczy, że założyłem.
Dobra, dawaj, daj kamerę, daj kamerę.
Ja nie idę nigdzie.
No dawaj, daj kamerę.
Ja muszę buty zawiązać.
No to zawiąż. Tu mamy bohatera narodowego. Tomek, no cała publika na ciebie czeka.
Maciek.
Napięcie rośnie. Będziesz musiał takie werble teraz w tle jeszcze dorzucić.
A to jest śliskie, ja nie idę nigdzie. Można ale jak się na czworakach jeździ?
Dawaj. Mentalnie już takie werble musisz sobie dorobić. Chodź.
A jak ja mam hamować w ogóle?
Sam się zatrzymasz. Albo wolę wiedź.
Nie, to nie jest dobry pomysł.
Uuu, pierwsze kroki.
Dobra, to ja tu pójdę.
Uuu. Dawaj, dawaj.
Tu gdzie, ja tu się dobrze czuję na śniegu.
Ty uważaj, bo ja wyślę ten. Filip Tajnera. Jak on miał? Tajner, tak? Dawaj, pojadę za tobą.
Daj mi spokój.
<laughs> Ty, ale nie chodzimy, jedziemy. To jest właśnie, <laughs> zejdź ze śniegu na lód.
No jadę. Wyluzuj.
Dawaj.
Daj spokój. Wyłącz to, nie rób wstydu.
Uwaga. <laughs> Tomasz Rzymkowski. Rzymkiewicz, Boże, co ja mówię. Pierwszy raz na lodzie.
To jest śliskie.
Ty, mam dla ciebie normalnie ten. Tytuł na filmik, Tomek na lodzie.
No jadę, dobra.
Dawaj! Dawaj!
Dobra.
Ja nie mogę tego.
Żono, co ty tu robisz?
No już, już.
Robisz mi jakiś ten upgrade? Czuję... Ale idź, żono, idź, bo ja tutaj...
Ale gdzie mam iść?
Ja jestem cały sztywny.
Ja jestem koło ciebie, żeby złapać kamerę, jak będziesz leciał. Reszta nieważna, byleby kamera była.
Boż. Na co mi to było? W ogóle mnie coś tu boli. Nie, to jest masakra. Normalnie, to jest śliskie strasznie. Nie. Masakra. Dobra, nie będę nagrywał, bo zaraz będę tutaj na tym lodzie leżał. Co ty, Alex, robisz?
I hit a pothole.
Filip, pokaż, jak się jeździ.
Okej.
Filip jest zawodowiec.
O kurde, ja też tak będę robił, ale dopiero za 30 lat.
Wczoraj go tego nauczyłem, pokazałem, że pan jak się robi. O,
Patrz, jak on zamiata. Odejdź, Aleks, odejdźcie na bok, niech przejedzie. No, ja tak będzie, właśnie powiedziałem, że tak będę jeździł za 30 lat.
nie, na koniec dnia.
O, na koniec dnia. Ja na razie się boję wejść na lód. No jechałem już. No za jaki kawał przejechałem? Przejechałem duży kawał.
Chodź, patrz.
Ola, boli mnie noga.
Patrz.
<laughs>
Nie, to ten.
Umiem zakręcić.
Chodźmy, weźmiemy tą kamerkę i cię za rączki pociągniemy.
Nie, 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 nie. Już Maciuś mnie nakręcał. Dziękuję. Dobra, idę, spróbuję.
To ja schowam.
No chodź, chodź.
Słuchajcie, następne ujęcie będzie ze szpitala.
Jest niedaleko.
Jest niedaleko, tu mi mówią, więc spoko.
Jesteśmy blisko.
Nie wiem, co się stało z moim mężem.
Tomuś, czekamy.
Ja jeżdżę, słuchajcie, ja się chwalę, ja po prostu jeżdżę. Przypomniało mi się, jak miałam 10 lat, jak jeździłam na łyżwach i mi się jakoś mi się jedzie dobrze. A mój mąż?
No zobacz, Ola, przejechałem 6 km. Zobacz. Widzisz ten znak?
O, tak, 6 kilometrów tu.
6 km pierwszy raz w życiu na łyżwach, to wystarczy, no nie?
Ty wstawaj, bo tam gdzie są te światełka.
Ale wstawaj, bo my czekamy i ci tyłek zmarznie.
Nie, ale tak mnie bolą stopy.
No bez przesady, człowieku.
Bardzo mnie bolą.
No bo ta cały czas przy biurku siedzisz.
Tomek, znajdź energię, bo tam też są te światełka, tam jest Bargogo.
Bargogo.
No, B2.
Ale fajnie, jesteśmy na samym środku rzeki prawie. Całuję moją mamę. Mamo, ja kocham łyżwy. <laughs> No, myślę, że się cieszysz, bo ty zawsze kochałaś łyżwy i zawsze dużo na łyżwach jeździłaś. Także czekam tu na ciebie w Ottawie, słuchaj.
Ktoś trąbi na mnie?
Tak. Szybciej, Tomasz.
Szybciej! Nie rób trafiku, tata! No, jedź! Dobrze mu idzie. No, dojeżdżamy do końca tutaj. I idziemy się zagrzać trochę. Tu są małe ogniska i można zjeść beaver tails, tak? Maciuś mówił. Chłopaki już coś tam działają, zaraz zobaczymy. No, muszę uważać, bo ja nie jestem wyszkolona, żebym na ziemię zaraz nie upadła. O, tu są chłopaki. Co macie?
No i dostaliśmy beaver tails za darmo.
Wow! Kto wam dał? Dali wam tutaj?
Tak, za darmo.
No co wy, to co takiego dobrego zrobiliście?
Nic, staliśmy, byliśmy mili.
O, wy jesteście zawsze mili przecież, nie?
No. Wzięliśmy czekoladę i pan powiedział, że beavertaile są dostał.
No. No. No to fajnie. Idę zobaczyć.
Ja nie przytrzymałem.
Idę zobaczyć tutaj.
Ale no, nie, no mówię ci, no stań tutaj, to widzę jak to jest.
Mało ludzi. Zobaczymy Beaver Tail. Hot chocolate, whisky, no, można nawet kupić. Proszę bardzo, jakie dobre. Za $6 widzę. Mhm. Idę szukać Tomka, bo gdzieś się chyba zagubił. Ale wiecie co, jest tak ciepło i tak mi się podoba, że chyba będziemy tu w tygodniu przyjeżdżać. Tomek ma przekichane teraz. A gdzie Tomek? Jesteś? Tata dojechał! Dojechałeś? Podobało ci się? Cały i zdrowy.
Jakiś sadysta to wymyślił te łyżwy.
W tą stronę, tak?
To będzie twój najlepszy
No wstawaj, bo ja czekam.
Gdzie jest Taylor?
Najlepszy film zrobimy. Tylko nie klapnij teraz, nie rób piski.
This way. So please follow us at some point, okay?
A w którą stronę to się jedzie, tak?
Ja nie wiem.
Tam Ola cały czas.
A oni będą wiedzieli?
Tak.
Choinki! Maciuś!
Maciek szpanował, szpanował, że tyłem jeździ i w choinkę by wjechał.
A ty się boisz o tłum, który w ciebie wjedzie.
Ty na płasko, tak.
Ogólnie to nie ja bym wjechał choinkę, tylko choinka by we mnie wpadła.
Ola, ty tu lepiej nie podjeżdżaj mi pod ten, bo ja nie wiem, jak się hamuje.
Jak to nie wiesz? Ale już dojeżdżamy, patrzcie, już jesteśmy pod mostem, już jesteśmy na kanale.
Już wracamy chyba, tak?
Ja nie muszę, chyba ty <laughs> musisz.
To jest jakaś masakra. Jeśli miałbym to podsumować, to wracajmy do domu.
<laughs> Nie, słuchajcie, jest po prostu cudownie.
Tak.
Jest super, jest ciepło, jest przyjemnie i na łyżwach się super jedzie.
Jest masakra. Tak. A ugrzałem się, jest strasznie. No już łyżwy nie są do...
Nie są dla ciebie?
Nie.
Nie, są dla ciebie.
Boli mnie nogi mnie bolą.
Przyzwyczajaj się. Jest fajnie, tylko ja mówię, następnym razem musimy jechać znowuż na kanał tam na sam koniec.
Tak. No, good luck.
W centrum, gdzie jest dużo ludzi.
Mam nadzieję, że się będziecie dobrze bawili. Już dobrze wyglądasz, żono?
No, czapkę zdjęłam, to wyglądam jak bestia.
No, my już prawie w domu jesteśmy, słuchajcie, już po tych łyżwach na szczęście.
<laughs> Ale ja zapytałam Tomka, czy pojedziemy w piątek, powiedział, że tak.
Tak, pojedziemy.
Więc nie no, już jeśli tam pójdę jeszcze z 5, tak z 5 do 100 razy to się nauczę. Nie było na końcu, już nie było tak źle, ale tam bolą nogi, no ale damy radę jeszcze trochę. Pojeżdżę i może się w to wciągnę, a jak jeszcze zacznę jeździć na łyżwach, to już będziemy mogli pełnoprawnie nazywać nasz kanał Kanadyjczycy, bo ja pamiętam komentarze, dlaczego my kanał nazwaliśmy Kanadyjczycy, jak my nie jesteśmy rodowici Kanadyjczycy. No ale tak nazwaliśmy, no. Więc tam kanał był w ogóle zaczęty dla żartów i tak się zaczęło, ale nazwa już została i tak zostanie. Nie będziemy już nigdy, nigdy nic zmieniali, więc dziękujemy za oglądanie. Jesteśmy trochę umęczeni, ale
Ale warto było, fajnie było.
tak jest. Więc do następnego razu, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.
Pa, pa!
Muszę skręcić, dopiero wyłączę. Szczała.
Uważaj.